Hej, witam was bardzo serdecznie w walce z drugim bossem. Rozpoczniemy sobie tak samo od namierzenia, od podpalenia sztyletów i postaramy się, żeby walka była króciutka, ponieważ wiem, że wielu osobom ten boss sprawia olbrzymie kłopoty, zwłaszcza kiedy jeszcze nie są one przyzwyczajone do tego, w jaki sposób starcia w tej grze wyglądają. Ogólnie znowu walczę łowcą, po raz kolejny korzystam z podpalonych sztyletów. Bardzo fajne jest to, że jak zapędzimy bestię gdzieś w róg, to ona przez kilka... Um, ona po prostu kilka razy skorzysta ze swoich e, pnączy. Ogólnie cały czas staramy się odskakiwać, kontrować jej uderzenia, pilnować także tego, aby być z przodu tej poczwary, ponieważ od tyłu atakuje ona bardzo nieprzyjemnymi dla e, gracza pnączami, których raz, że ciężko jest uniknąć, dwa, że zadają całkiem spore obrażenia. Podpalamy jeszcze raz sztylet zaraz po tym, jak skończył nam się czas działania efektu. Musimy także patrzeć, które um, pnącza wychodzą z ziemi, a które nie, żeby przypadkiem nie za wcześnie wyprowadzić kontrę. Ponieważ jeżeli nawet kilka wyjdzie, ale my go zaatakujemy w momencie, w którym będzie wychodziło ostatnie, to także będą, będziemy mieli z tego powodu spore kłopoty. Postaram się to przejść tak, żeby nie oberwać żadnych obrażeń, ale nie mogę zagwarantować, że mi się to, ta sztuka uda. Mimo to jesteśmy naprawdę w całkiem niezłej sytuacji. Wybrałem sobie jako pomocnika tego... Aj, tego elfa. I tutaj trzeba uważać, ponieważ jeżeli już uda mu się nam zrobić krzywdę i nas powali na ziemię, to natychmiast wykorzysta okazję e, tak, aby zadane obrażenia jeszcze, mm, jeszcze zwiększyć. Zobaczmy, czy możemy podpalić sztylety. Jeżeli nie, to naturalnie zażywamy miksturę many i kontynuujemy natarcie. Staram się go zachodzić z tyłu, tak żeby korzystać z krytycznych właściwości moich sztyletów. I ostatni atak kończący. Walka po iluś tam razach, kiedy zna się już jego ataki, nie jest zbyt ciężka, natomiast wiem z doświadczenia, że na początku bywa różnie. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.